W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku rynek gier i sprzętu komputerowego przeszedł niezły szał, który sprawił, że gracze na całym świecie odklejali się od rzeczywistości bardziej niż kiedykolwiek. Co tam szkoła, co tam praca, trzeba było się zająć naprawdę ważnymi rzeczami, jak zrobienie headshota w Half-Life. Obserwowano rozwój kart graficznych, co pozwalało na bardziej zaawansowaną grafikę i efekty wizualne w grach. Pojawiły się pierwsze konsole nowej generacji, jak Sega Dreamcast, która oferowała lepszą grafikę i możliwości online. Początki e-sportu zaczęły nabierać rozpędu, z zorganizowanymi turniejami w grach takich jak StarCraft, które przyciągały uwagę widzów. Wzrost popularności gier multiplayer, zwłaszcza w grach P C, dzięki rozwojowi internetu. Gra online stawała się coraz bardziej powszechna. Wiele gier zaczęło kłaść większy nacisk na fabułę i rozwój postaci, co przyczyniło się do stworzenia bardziej angażujących doświadczeń dla graczy. Cztery najlepsze sprzęty do grania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Oprócz PlayStation i Nintendo sześćdziesiąt cztery, na rynku były również inne ciekawe sprzęty, które przyciągały uwagę graczy. Oto kilka z nich. Sega Dreamcast. Choć oficjalnie zadebiutował w Japonii pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, Dreamcast był prawdziwą zapowiedzią gier nowej generacji. Miał internetową funkcjonalność i grafikę, która rozwalała mózgi. To była konsola, która wyprzedzała swoje czasy, ale niestety nie zdobyła masowej popularności, bo gracze jeszcze nie byli gotowi na ten poziom epickości. P C z trzy D F X Voodoo dwa. Jeśli ktoś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku chciał grać w pełni chwały trzy D, to karta graficzna trzy D F X Voodoo dwa była absolutnym must-have'em. Dzięki niej gry wyglądały tak dobrze, że niektórzy myśleli, że to przyszłość. I mieli rację. Dodatkowy bonus. Można było chwalić się nią przed kumplami, którzy mieli słabsze karty i grać w gry w absurdalnej rozdzielczości osiemset na sześćset. Game Boy Color. To małe cudo od Nintendo to właściwie konsola kieszonkowa. Mimo że na pierwszy rzut oka wyglądało jak zabawka dla dzieci, to wciągało nawet dorosłych. Pierwszy Pokémon, który był kolorowy. To była magia na poziomie Gandalfowym. P C z kartą Nvidia Riva T N T. Dzięki tej karcie w końcu można było zobaczyć więcej niż trzy klatki na sekundę w grach trzy D. A co najważniejsze, gry przestały wyglądać jak pokaz slajdów na szkolnym projektorze. To była prawdziwa petarda dosłownie. Jeśli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nie miałeś Rivy T N T, to twój komputer bardziej przypominał piekarnik niż maszynę do grania. Wszyscy, którzy ją mieli, byli gamingowymi elitami. Cztery najlepsze gry tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Half-Life. Gordon Freeman to był gość, który potrafił rozwalić łomem więcej, niż my potrafimy rozwalić, grając w Counter-Strike'a. A fabuła? Nawet Netflix by się nie powstydził. Half-Life, wyprodukowana przez Valve, to jedna z najbardziej przełomowych gier F P S wszech czasów, która zrewolucjonizowała sposób opowiadania historii w grach. Była to gra, która wyznaczyła nowy standard narracji, rozgrywki i imersji.
The Legend of Zelda Ocarina of Time. Gdyby życie w rzeczywistości było tak epickie jak życie Linka, to byśmy wszyscy biegali po lesie z mieczami i grali na fletach. No ale niestety jesteśmy skazani na nasz nudny świat, jedna z najwyżej ocenianych gier w historii. Gra zdobyła uznanie za swoją grafikę, mechanikę rozgrywki oraz unikalne połączenie świata otwartego z elementami logicznymi. StarCraft Brood War. To właśnie tutaj narodził się e-sport. I to nie taki z medalami, tylko z pizzą i energetykami na biurku. Terranie, Zergi, Protosi do dziś zarywają noce. Metal Gear Solid. W tej grze chowanie się w kartonie było bardziej epickie niż wizyta na szkolnym obozie przetrwania. Snake to był prawdziwy ninja, a fabuła, no cóż, lepsza niż niejedna telenowela. Najgorsza porażka tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Choć pojawiło się mnóstwo kultowych gier, była też perełka, która zapisała się w historii jako jedno z największych rozczarowań. Mowa o Superman sześćdziesiąt cztery. Ta gra do dziś uznawana jest za absolutną katastrofę i koszmar każdego gracza. Nawet jak na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok wyglądało to, jakby ktoś zapomniał załadować tekstury. Miasto Metropolis bardziej przypominało wielką, pustą halę fabryczną, a nie tętniące życiem miasto. Sterowanie Supermanem było tak tragiczne, że wielu graczy zastanawiało się, czy przypadkiem nie muszą najpierw nauczyć się latania w prawdziwym życiu, żeby cokolwiek ogarnąć w grze. Większość gry polegała na lataniu przez unoszące się obręcze, co przypominało bardziej nudne zajęcia gimnastyczne niż ratowanie świata. Ktoś musiał uznać, że Superman uwielbia aerobik. Polska również wydała świetne gry. Choć nie były to produkcje na miarę światowych hitów, to niektóre z nich zdobyły spore uznanie, zwłaszcza w kraju. Gorki siedemnaście, w Polsce znane jako Odium. To taktyczna gra R P G stworzona przez polskie studio Metropolis Software. Gra opowiadała o grupie żołnierzy wysłanych do tajemniczego miasta, gdzie muszą walczyć z mutantami i rozwiązywać zagadki. Gra zdobyła pewną popularność nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Gorki siedemnaście było jednym z pierwszych polskich tytułów, który zyskał międzynarodowe uznanie. Rea, Face the Unknown. Gra przygodowa typu point and click stworzona przez L K Avalon. Rea była ambitną produkcją z pełną polską wersją językową, która zyskała spore uznanie za swoją atmosferę i wymagające zagadki. To była jedna z polskich prób nawiązania do popularnych wtedy gier przygodowych, takich jak Myst. Polski rynek gier zaczynał rozwijać skrzydła, a te produkcje były pierwszymi krokami w stronę budowania silniejszej pozycji polskich deweloperów na światowej scenie gamingowej. Lista polskich studiów gamingowych powiększyła się o Drago Entertainment i Tannhauser Gate. Dragon Entertainment to polskie studio, które od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku pokazuje, że Polacy potrafią robić gry, które nie tylko wciągają, ale i rozwalają system. Zaczynali od mniejszych projektów, ale z biegiem lat zamienili swoje piksele w złoto. Dziś tworzą gry, które sprawiają, że gracze siedzą przed ekranem z uśmiechem większym niż po wygranej w Fortnite'a. Kiedy inni robili gry o smokach i rycerzach, Drago robiło cokolwiek trzeba było, żeby przetrwać. Na początku studio głównie pomagało innym firmom w tworzeniu gier, czyli było takim gamingowym supportem. Kiedy Drago zaczęło tworzyć swoje własne gry, gracze powiedzieli: ej, to jest naprawdę fajne.
I tak zaczęła się ich przygoda z produkcjami, które są na tyle nietypowe, że przyciągają tłumy. Najnowsze i najważniejsze gry. Gas Station Simulator. Serio, kto by pomyślał, że zarządzanie stacją benzynową może być tak wciągające? Ta gra to totalny hit. W Gas Station Simulator musisz ogarnąć wszystko, od tankowania aut, przez sprzedaż hot dogów, aż po sprzątanie toalety. Gra stała się wiralem, bo przecież każdy chciałby być królem stacji benzynowej na końcu świata. Food Truck Simulator. Chciałeś kiedyś smażyć frytki i sprzedawać je z food trucka? No to teraz możesz. Drago postanowiło, że życie z food truckiem to nie tylko jedzenie na mieście, ale też mnóstwo zabawy i wyzwań. Czas zrobić burgery tak dobre, że ludzie będą bić się o nie na ulicy. Winter Survival Simulator. Survival w stylu zimno, ale przynajmniej nie musisz płacić rachunków za ogrzewanie. Gra, w której musisz przeżyć w ekstremalnych warunkach, mając do dyspozycji tyle, co zwykły Polak w styczniu, trochę śniegu i nadzieję na przetrwanie. Drago Entertainment to mistrzowie symulatorów z twistem. Biorą coś, co teoretycznie nie powinno być fajne, jak zarządzanie stacją benzynową, i sprawiają, że nie możesz oderwać się od ekranu. Ich gry są pełne humoru, oryginalności i tego uczucia, że nawet jak twój food truck spłonie, to i tak masz ochotę na jeszcze jeden restart. Każda ich gra to dowód na to, że nawet najbardziej absurdalne pomysły mogą okazać się gamingowymi hitami. Tannhauser Gate to polskie studio deweloperskie, taki gamingowy duch, niewiele osób o nich pamięta, ale mieli swoje momenty chwały. Studio zasłynęło z produkcji nietypowych gier, które często wyróżniały się oryginalnym podejściem do tematu i próbą stworzenia czegoś innego niż typowe strzelanki czy R P G. Najbardziej znana gra: Mysterious Journey dwa Chameleon. Jedna z najbardziej rozpoznawalnych gier studia, choć raczej dla fanów gier przygodowych typu point and click. Gra miała unikalną oprawę wizualną i fabułę, która przypominała mieszankę Myst z lekkim polskim klimatem, co się właściwie dzieje. Chociaż Chameleon nie był globalnym hitem, zdobył swoją wierną bazę fanów, którzy uwielbiali te tajemnicze, abstrakcyjne światy i zagadki, które potrafiły zmusić gracza do wytężenia mózgu bardziej niż sesja w Portal. Tannhauser Gate zawsze starało się wprowadzać coś nowego i innowacyjnego do swoich gier. Byli bardziej nastawieni na eksperymenty i tworzenie głębokich światów niż na podążanie za mainstreamowymi trendami. Ich produkcje nie zawsze były perfekcyjne, ale miały unikalny klimat, który przyciągał graczy szukających czegoś innego niż standardowe tytuły A A A. Studio może nie zyskało takiej sławy jak inne polskie firmy z tamtego okresu, ale dla tych, którzy pamiętają ich gry, Tannhauser Gate pozostaje częścią historii polskiego gamedevu, który eksperymentował i starał się tworzyć coś zaskakującego i nieszablonowego. W Szwecji odbył się DreamHack, który od tamtych lat wyrósł na jedną z największych imprez e-sportowych i LAN party na świecie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku DreamHack nie miał jeszcze tej skali co obecnie, ale już wtedy był jednym z najważniejszych miejsc spotkań graczy P C-towych, gdzie mogli wymieniać się doświadczeniami i rywalizować w grach takich jak StarCraft czy Quake. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Polsce scena gamingowa dopiero się rozwijała, więc nie było jeszcze imprez o takiej skali jak E trzy czy Tokyo Game Show, ale pojawiały się pierwsze większe wydarzenia, które zaczynały kształtować polską społeczność graczy i promować gry w naszym kraju.
Oto kilka przykładów. Gambleriada. To prawdopodobnie najbardziej znana impreza gamingowa tamtych lat w Polsce. Gambleriada była organizowana przez magazyn Gambler, który był jednym z najważniejszych czasopism gamingowych w Polsce w latach dziewięćdziesiątych. Wydarzenie to odbywało się od połowy lat dziewięćdziesiątych, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku przyciągnęło rzesze graczy. Było to miejsce, gdzie gracze mogli zobaczyć nowości sprzętowe i gry, wziąć udział w turniejach, a także poznać innych fanów gier. Gambleriada miała ogromny wpływ na kształtowanie polskiej sceny gamingowej, promując nie tylko gry, ale także rosnącą kulturę e-sportową. Warsaw I T Days. Choć to wydarzenie było bardziej związane z technologią niż stricte z grami, to na Warsaw I T Days w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku pojawiały się również stoiska związane z gamingiem i nowinkami sprzętowymi. Można było tam zobaczyć najnowsze komputery i sprzęt, które napędzały gry na P C, co przyciągało zarówno graczy, jak i entuzjastów technologii. Targi Computer Expo. Podobnie jak Warsaw I T Days, Computer Expo było bardziej skierowane na technologię, ale gromadziło również fanów gier komputerowych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku gracze mogli zobaczyć najnowsze karty graficzne, komputery i pierwsze próby promocji polskich gier takich jak Gorki siedemnaście czy Rea. Były to początki profesjonalnych pokazów i prezentacji gier w Polsce. Chociaż w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Polsce nie było jeszcze wielkich, międzynarodowych turniejów, zaczynały pojawiać się lokalne turnieje LAN. Gracze spotykali się w małych salach, szkołach czy domach kultury, aby grać w Quake'a, Unreal Tournament czy StarCrafta. To były początki e-sportowej sceny w Polsce, która później przerodziła się w większe wydarzenia. Kawiarenki internetowe zaczęły pojawiać się w większych miastach w Polsce, a wraz z nimi pierwsze spontaniczne turnieje w gry online takie jak Quake czy Counter-Strike. To były nieoficjalne, ale bardzo ważne miejsca spotkań dla graczy, którzy mogli wymieniać się doświadczeniami i rywalizować na lokalnym poziomie. Chociaż w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nie było jeszcze wielkich, globalnych imprez gamingowych, to właśnie wtedy rodziła się społeczność graczy, która zaczęła prężnie się rozwijać i stworzyła fundamenty pod późniejsze, większe wydarzenia e-sportowe oraz targi gamingowe. Pojawiły się nowe systemy operacyjne. Windows dziewięćdziesiąt osiem, Windows N T cztery zero, Mac O S osiem jeden, Linux, różne dystrybucje. Windows dziewięćdziesiąt osiem, najbardziej znany system operacyjny tamtego czasu, wydany przez Microsoft w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Windows dziewięćdziesiąt osiem był bezpośrednim następcą Windows dziewięćdziesiąt pięć i wprowadził wiele udoskonaleń. Dla graczy był to system, który wspierał lepiej DirectX, co sprawiało, że granie w gry było płynniejsze i bardziej przyjazne. Obsługa nowych technologii, takich jak U S B, była kluczowa, chociaż z dzisiejszego punktu widzenia nie wszystko działało idealnie, kto pamięta Blue Screen of Death. Windows dziewięćdziesiąt osiem był popularny zarówno w domach, jak i biurach. Windows N T cztery zero. Windows N T był bardziej profesjonalnym systemem operacyjnym przeznaczonym głównie dla serwerów i zaawansowanych użytkowników. Wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, wciąż był popularny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, szczególnie w środowiskach firmowych. Oferował lepszą stabilność i bezpieczeństwo niż Windows dziewięćdziesiąt osiem, ale był mniej przyjazny dla graczy, ponieważ skupiał się głównie na pracy z aplikacjami biznesowymi.
Mac O S osiem jeden. System operacyjny Apple dla komputerów Macintosh. Wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, Mac O S osiem jeden był jednym z ostatnich systemów przed wielkimi zmianami w Apple, które miały nadejść z Mac O S X. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Mac O S był popularny głównie w środowiskach związanych z grafiką, projektowaniem i edukacją. Mimo że Mac nie był tak popularny wśród graczy jak Windows, to wciąż znajdowali się entuzjaści korzystający z tej platformy. Linux, różne dystrybucje. Linux w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zyskiwał coraz większą popularność wśród bardziej zaawansowanych użytkowników i entuzjastów komputerów. Dystrybucje takie jak Red Hat, Debian czy Slackware zaczęły budować swoje społeczności. Linux był i wciąż jest darmowym systemem operacyjnym, który oferował dużą elastyczność, ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku nie był jeszcze tak przyjazny dla użytkownika jak dzisiejsze wersje. Był jednak coraz częściej wykorzystywany na serwerach i w środowiskach akademickich. A co działo się w branży magazynów komputerowych? Od pierwszego numeru C D Action wszyscy wiedzieli, że jeśli kupujesz to czasopismo, to musisz dostać płytę C D, żadnej ściemy, żadnych wersji, bez krążka, tylko pełne doświadczenie z polskim menu. Konkurencja mogła sobie kombinować z wersjami z i bez płytki, ale nie C D Action, tutaj było tylko all inclusive, C D jak na imprezie u Technofana. Na początku C D zawierały cuda techniki, pełne lub trialowe wersje programów do grafiki, muzyki, no i oczywiście demówki gier. Taki combo pack dla nerdów i artystów. C D Action zaczęło regularnie wrzucać pełniaki, stare, ale jare, jak Dawn Patrol, Betrayal at Krondor czy Pacific Islands. To były gry, które wciąż dawały radę, mimo że miały już swoje lata. Ale co z tego? Pełniak to pełniak. P S X Extreme. Pomimo tego, że pierwsze numery rozchodziły się jak ciepłe bułeczki z opóźnieniem, drukowali je w ratach, jakby to były raty na konsolę, sprzedaż była całkiem spoko. Zadowoleni redaktorzy stwierdzili, robimy to dalej. Ekipa się rozrosła, a do zespołu dołączyli nowi twardziele. Magazyn zaczął nabierać mocy. Więcej stron, bo przecież pięćdziesiąt dwa to za mało, wrzucili więc sześćdziesiąt osiem, żeby gracze mieli co czytać w przerwach między sesjami w Diablo czy StarCrafta. Pojawiły się nowe rubryki, takie jak listy od czytelników, testy sprzętu, felietony, a dla retro geeków kącik z klasykami. Nawet system ocen zmodyfikowali, żebyśmy mogli narzekać, że dziesięć na dziesięć to za mało dla tej gry. Od trzeciego numeru wleciały reklamy, no cóż, ktoś musiał zapłacić za te dodatkowe strony. A żeby było jeszcze bardziej hardkorowo, redakcja zaczęła nadawać własną audycję radiową w regionalnym radiu, Rezonans, żeby gracze mogli słuchać o grach, kiedy akurat nie grali. Numer szesnasty. Magiczne sto stron. Byliśmy w gamingowym niebie. Reset. Gdy Reset wbił na scenę, sprzedawany był jako magazyn gier komputerowych, ale nie dajcie się zwieść, to było coś więcej niż tylko recenzje gier na P C. Oczywiście mieli standardowy zestaw nowości, zapowiedzi, recenzje i konkursy, ale robili to na luzie, jakby siedzieli z wami na LAN party i rzucali żartami w przerwach między fragami. Styl. Totalnie jajcarski, pełen przekręconych nazw, lapsusów i absurdalnych dowcipów. To było jak czytanie magazynu, który dostał headshota, ale zamiast się przewrócić, wstał i zaczął tańczyć breakdance.
Layout. Mirosław Urbaniak stworzył coś unikalnego, bazującego na odciskach palców i lupach, jakbyśmy wszyscy byli w jakiejś detektywistycznej misji, tylko zamiast zbrodni tropiliśmy nowe gry. Największy hit Resetu. Dział publicystyki o nazwie Odloty. To było jak strefa wolna od gier, gdzie można było poczytać o U F O, filmach, literaturze, motoryzacji, komiksach, technice wojskowej, no, wszystko, co mogło wciągnąć gracza, gdy jego karta graficzna się przegrzała. dwadzieścia procent pisma to były te odlotowe tematy, często pisane przez samych czytelników. Były tak zakręcone, że stały się wizytówką Resetu. Secret Service. Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku dostał kolejne Critical Hit, gdy po konflikcie z Pegas Asem nie to nie boss w Dark Souls, tylko prawdziwa osoba, redakcję opuścił Marcin Przasnyski. W międzyczasie toczyła się inna bitwa, nie o artefakt, ale o prawo do samej nazwy czasopisma. Sprawa prawna o tytuł ciągnęła się niczym kolejka w M M O R P G, a redakcja musiała radzić sobie z tym, jakby to była kolejna misja fabularna, tylko bez expa. Świat gier komputerowych. Kolejne lata dla świata gier komputerowych to jak levelowanie w R P G, niby rośniesz w siłę, ale ciągle cię ktoś wyprzedza. Przebudowali stronę W W W, zmienili szatę graficzną, wrzucili więcej stron, dorzucili nowe działy, jak konsola czy plebiscyty typu złote dyski i hitki. Ale największy game changer. Płyty ciąg dalszy. Na scenę wbiło C D Action i rozwaliło system. Każdy magazyn musiał teraz dołączać płytki, a kto tego nie robił, spadał na rankingach szybciej niż w Battle Royale. Ekipa świata gier próbowała walczyć, wydając krążki z demami i shareware'ami na Amigę i P C, ale sprzedawali je oddzielnie, jakby lód był poza grą. Tymczasem C D Action dorzucił drugi kompakt, a w potem zaczął wrzucać pełne wersje gier. To było jak turbo boost na wyścigach, świat gier komputerowych nie miał szans nadążyć, przez jakieś dziwne przepisy podatkowe musiał zawiesić sprzedaż płyt i próbował nadrabiać gadżetami. Do gazety dodawali wywieszki na drzwi, żebyś mógł napisać, nie przeszkadzać, gram, kalendarze, plakaty, techtorki, dosłownie wszystko, żeby przyciągnąć uwagę. Żeby nie było, organizowali też akcje dla graczy, jak darmowe bilety do kina na takie perełki jak Mortal Kombat, Wyspa Piratów czy Wing Commander. Ale wiadomo, bez płyt C D walka z C D Action była jak walka z bossem na najwyższym poziomie trudności, bez odpowiedniego gearu.